Moi drodzy, poseł Prawa i Sprawiedliwości, pan profesor Przemysław Czarnek odpowiedział na pytanie dotyczące najgorszego wariantu, który może być po wyborach prezydenckich dla Prawa i Sprawiedliwości, chociaż my na konserwatywnej stronie to myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że to jest najgorszy wariant dla całej prawicy, moi drodzy, prawda, czy nawet dla Polski. Pan profesor Czarnek odniósł się w, na antenie Radia Wnet do nastrojów społecznych, do tego wszystkiego, co się dzieje i skomentował ten najtrudniejszy scenariusz dotyczący ewentualnego zwycięstwa Rafała Trzaskowskiego. I mówi tak, e, moi drodzy. Kochani, to nie jest kwestia następnych wyborów. Teraz możemy przegrać, później możemy wygrać. Nie. To jest kwestia niebezpieczeństwa czyhającego na nas, zewnętrznego i wewnętrznego, w perspektywie miesięcy tego roku, jeśli wygra Rafał Trzaskowski, tak mówi Karol Nawrocki. Jeśli nie wygra, tak mówi Przemysław Czarnek, jeśli nie wygra Karol Nawrocki, jeśli nie on, tylko Trzaskowski, to Amerykanie mogą wyjść z Polski jeszcze w tym roku. A jeżeli Mentzen, to nie wiadomo, co będzie, tak stwierdził parlamentarzysta. Z całym szacunkiem dla Sławomira Mentzena i kolegów z Konfederacji, my zawsze mówimy otwarcie, że jeżeli tylko będzie taka możliwość, to będziemy współpracować z Konfederacją po to, żeby odsunąć Tuska od władzy i przewrócić w Polsce rządy obozu patriotycznego. A co mówi Konfederacja i Mentzen? Będziemy rozmawiać także z P O. Tak dodaje polityk PiS, czyli tu mamy już pierwsze symptomy ataku PiSu na Konfederację. Tego się można było zresztą, moi drodzy, spodziewać, że i Karol Nawrocki, i Sławomir Mentzen zaczną się wzajemnie atakować, jeżeli te sondaże zaczną im się zbliżać, moi drodzy. Także bardzo trudny, bardzo ciekawy czas przed nami.